No to zobaczcie, jak to, jak teraz, jakie fajne te naszyweczki, jak one wyszły, nie?
Nie no, kurde, super.
No, drukowane.
Jedne z ładniejszych.
Ej, a na początku weź, spróbuj to oderwać. Spróbuj to oderwać.
A no to wiesz.
Ja na początku myślałem, że
No daje radę.
No, dają radę.
mówię, kurde, ty, nie tego, nie zrobili czepa, nie? Bo tak wygląda dziwnie, a to aż za bardzo. No jak myślicie, jak uważacie?
Bardzo ładne.
No powinno być dobrze.
Nie? No ja myślę, że każdy będzie chciał.
No, się ręce trzęsą się. Myślę, że tak. To taki must have.
A ty już kupiłeś?
Oczywiście. A ty?
No ja też już kupiłem, ja dwie.
A ty? A nie, no dobrze.
A ja kupiłem dwie.
A dwie wziąłeś nawet.
Tak, ja wziąłem dwie.
Ojej. A to rozumiem, że ten będziesz kogoś obdarujesz.
Nie, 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 nie. Jedna jest tak w zapasie, bo to zawsze warto mieć w zapasie jedną.
Aha. Tak powiadasz, ale to teraz mi mówisz, jak już kupiłem.
Mhm. No to możesz kupić jeszcze możesz kupić, bo jeszcze są, ale mogą bardzo, ale bardzo szybko mogą zejść jak świeże bułeczki.
<laughs> Jeszcze są, ale zaraz mogą zniknąć, tak, bo to... Mhm. Tak myślę.